Możemy? Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji po meczu KS Energetyk ROW Rybnik, MKS SCA Oława. Wynik Państwo znacie. Do wyniku i do tego, co się działo na boisku, odniosą się trenerzy. Przedstawiam pana Ryszarda Wieczorka, znanego trenera, bardzo nam miło gościć w Oławie, i trenera Sobczaka Sebastiana i zawodnika MKS SCA Oława Pawła Łodygę. Bardzo proszę, kilka zdań trenerzy, zawodnik i potem ewentualne pytania. Bardzo proszę. Myślę, że zaczynamy od naszego gościa. Panie trenerze, kilka słów po meczu.
Dzień dobry. No, na pewno dzisiejszy mecz zdominowały warunki, jakie panowały. Nagła śnieżyca i nie dało się, bym powiedział, pokazać do końca pełni umiejętności. Ale cieszę się, że mój zespół dosyć szybko jakby dostosował się do tych warunków i mimo takiej murawy no potrafiliśmy nawet utrzymywać się przy piłce, grać na połowie przeciwnika i szkoda tylko, że w pierwszej połowie wykorzystaliśmy jedną sytuację, mieliśmy jeszcze dwie bardzo dogodne. No nie strzeliliśmy i daliśmy się skontrować po bardzo dobrej i ładnej akcji gospodarzy. Ale bardzo mnie cieszy reakcja w drugiej połowie, gdyż ta bramka na pewno nas nie wybiła z rytmu, graliśmy dalej to swoje, czyli to, co gramy w tym sezonie. Gramy do przodu, gramy bardzo ofensywnie i strzeliliśmy bramkę. Później działy się naprawdę rzeczy właśnie spowodowane przede wszystkim warunkami atmosferycznymi, gdzie było wiele stykowych sytuacji, wiele rzeczy, które być może czy prawdopodobnie w warunkach normalnych by się nie działy, czyli tam gdzieś piłka stanie, ktoś się spóźni, ktoś kogoś sfauluje, ale chcieliśmy wygrać mecz i mimo tego, że po strzeleniu bramki bramkarz nasz sprokurował karnego, obronił później. Bramkę straciliśmy, kiedy się nasz bramkarz pośliznął, myślę, w dosyć prostej sytuacji. To wszystko miało wpływ na to, że ta dramaturgia w końcówce była bardzo duża. No i szukałem zmianami cały czas ludzi ofensywnych, bo tak jak powiedziałem, My jesteśmy zespołem niekompromisowym, nie chcemy remisów, bo to nam nic nie daje. My uczymy się gry do przodu i chcąc ciągle strzelić o tą jedną bramkę więcej. Cieszy mnie przede wszystkim bramka Gładkowskiego na 3-2, bo w poprzednich meczach ma mnóstwo pozycji, nie potrafi się przełamać w lepszych warunkach jak dzisiaj, a dzisiaj uderzył bardzo przytomnie, bardzo ładnie od słupka do bramki. No i to była nagroda za to, że jest cierpliwy, że idzie do przodu. Mieliśmy później jeszcze jedną stuprocentową sytuację Szatkowskiego. Nie trafił, troszkę się spóźnił, ale można mu wybaczyć, bo też jest zawodnikiem mniej ogranym. Natomiast powiem tak, że patrząc na dzisiejszy przebieg meczu, może to nieskromnie zabrzmi, ale byłoby szkoda, gdybyśmy tu nie wygrali, bo myślę, że mieliśmy większą kulturę gry mimo tych bardzo trudnych warunków na boisku. A jeśli chodzi o gospodarzy, to dało się zauważyć w ostatnich meczach na pewno progres i ten mecz na Kluczborku, który oglądałem, był takim sygnałem, że musimy bardzo się sprężyć i wziąć, jak to się mówi, do kupy, żeby nie popełniać takich błędów jak w Polkowicach, jak w Sosnowcu, po prostu nie lekceważyć przeciwnika. Dzisiaj nie zlekceważyliśmy niezłego przeciwnika i wygraliśmy, myślę, dosyć pewnie.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, trener Sebastian Sobczak.
Dzisiaj trudno jest oceniać zawodników pod kątem piłkarskim. Myślę, że zarówno jedna i druga drużyna, chociaż były momenty oczywiście, tak tutaj trener wspomniał, że jeden i drugi zespół gdzieś tam próbował grać tą piłkę, jednak te warunki były bardzo trudne i myślę, że zarówno jeden zespół, jak i drugi w większości czasu w tych większych fragmentach gry próbował ograniczać przypadek na boisku, bo dzisiaj tak naprawdę można powiedzieć, że ten przypadek rządził. Straciliśmy pierwsi bramkę, udało się dosyć szybko ją odrobić i w drugiej połowie myślę, że sędziowie w tych warunkach też sobie niestety nie poradzili, bo gwizdnęli dwa bardzo problematyczne karne, zwłaszcza ten przeciwko nam był, uważam, niesłusznie podyktowany. To gdzieś na pewno zaostrzyło jeszcze grę zawodników. Natomiast na pewno podjęliśmy dzisiaj przez całe 90 minut walkę. Jesteśmy zespołem już od kilku kolejek, któremu nie można zarzucić, że nie walczy, nie gra ambitnie, jest duże zaangażowanie. Owszem, czasami brakuje jeszcze tej jakości, ale tak jak mówię, dzisiaj w tych warunkach tą jakość ciężko było pokazać.
Szkoda, że nie udało się wyjść na prowadzenie, bo mieliśmy ku temu okazję i karny strzelony i przy wyniku 2-2 to myśmy w pewnym momencie byli, myślę, że bliżej zdobycia tej trzeciej bramki. Natomiast no, przeciwnicy wykorzystali błąd. Tutaj mam pretensje do chłopaków, że daliśmy sobie odebrać piłkę na 30 metrze, to się nie powinno w tych warunkach zdarzyć. Po prostu trzeba było ją szybciej wyeksponować do przodu, zwłaszcza dzisiaj. Poszła strata i niestety trzecia bramka. Potem to, co się działo, to już było konsekwencją, myślę, tego, że za wszelką cenę chcieliśmy odrobić. My też potrzebujemy punktów i przy wyniku 2-2 też szukaliśmy tego zwycięstwa. Pewnie może gdybyśmy stanęli niżej, trudniej by się przeciwnikowi grało, ale tak jak mówię, zdobyć 1 na 3 punkty to jest jednak duża różnica i o te 3 punkty dzisiaj walczyliśmy, a niestety jest 0 punktów. Chciałem poruszyć jeszcze jeden temat, bo dzisiaj był mecz z liderem. Zresztą kolejny, tak się nam to układa, że co kolejkę, co jakiś czas gramy często z liderem, czyli wcześniej Rypin, Bytowia, dzisiaj Rybnik. I chciałem poruszyć temat naszych radnych, zwłaszcza radnych PO i PiS-u, którzy nie docenili tej pracy chłopaków na czwartkowej Radzie Miasta i odrzucili projekt stypendiów miejskich dla tych chłopaków. Ja tylko chciałem im przypomnieć, że ci chłopcy po 15-20 lat grają piłkę nie tylko dla siebie, grają dla tego miasta i to są nasi chłopcy i warto byłoby chociażby w takich warunkach jak dzisiaj, gdzie 90 minut orali i grali, żeby po prostu wyjść i zdobyć te 3 punkty, a nie wszyscy potrafią to docenić i to jest wielka szkoda. Natomiast ja przypominam, że elektorat związany z klubem to jest kilka tysięcy ludzi i myślę, że kiedyś sobie o tym przypomnimy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Paweł Łodyga. Kilka słów.
Szkoda tego wyniku, ponieważ z tygodnia na tydzień, z meczu na mecz coraz lepiej się prezentujemy. I to było widać choćby w meczu z Kluczborkiem, ale warunki dzisiaj nam nie pozwoliły na pokazanie tego, co naprawdę potrafimy. Śnieg spowodował chaotyczną grę. Przeciwnicy Jeden błąd mniej popełnili w meczu i dlatego z nami wygrali. Chociaż kolejny raz jest taka sytuacja, że gonimy wynik z 1-0 na 1-1, z 2-1 na 2-2. Karny niestrzelony, kolejna bramka, dalej gonimy. Ciężko się gra, no ale niestety popełniliśmy jeszcze jeden błąd, który nas kosztował jakiekolwiek punkty.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę pytania.
Do trenera Wieczorka, Krzysztof Trybulski z Gazety Powiatowej z Oławy. Panie trenerze, to tylko dla rzetelności w relacji. Mógłby nam pan pomóc przy asystentach bramek w dzisiejszych warunkach, bo czasami trudno dojrzeć. Przy pierwszej bramce, nie wiem, czy będzie pan pamiętał, tam był albo z numerem 20, albo z 16 zawodnik, który podawał na skrzydło, a do końca nie wiemy, który, bo pytałem też jeszcze kolegów i też nie do końca dojrzeli chyba.
Wie pan co?
Nie będzie pan też pamiętał.
Znam strzelców, ale podających
Podający pan też nie będzie.
Nie jednego.
średnio.
Okej, dobrze.
Niewiele było widać dzisiaj.
Myślę, że to był Kostecki. Przy pierwszym.
Ten, który podawał. Czy to on grał z...
Może, albo trzeba na spokoju.
To może taka ciekawostka, Mateusz Czajka ta sama...
Może pan zadzwonić, się zapytam.
Może Mateusz Czajka ta sama redakcja, jak ciężko pogodzić rolę ojca i trenera w jednej osobie?
Dlaczego?
Ojca i trenera w jednej osobie?
Ale dlaczego?
Czy ciężko jest pogodzić, właśnie pytamy.
Ciężko jest pogodzić, no to tak pół żartem, pół serio.
No to dlaczego ciężko pogodzić?
Czy nie?
Jarek chyba pokazał już w jednym meczu, jaka jest jego pozycja w tej klasie rozgrywkowej. Zresztą dzisiaj strzelił dwie bramki. Był bardzo aktywny. On wie, na co go stać. Ja wiem, na co jego stać i zespół, czyli partnerzy też wiedzą. Na pewno nie gra na wyrost w tej klasie rozgrywkowej, w tym zespole. Natomiast uważam, że z umiejętnościami, jakie posiada, z cechami motorycznymi, śmiało mógłby grać w wyższej klasie rozgrywkowej. Zresztą latem było parę przymiarek, natomiast zdecydował się zostać. Ja się bardzo cieszę, bo mam lidera w zespole. Że się nazywa Wieczorek, to się trzeba cieszyć.
Mówię ci, no.
Panie trenerze, do trenera Sobczaka, do tej pana wypowiedzi końcowej, z tego co ja się orientuję, to tam chyba chodziło tylko o modyfikację uchwały, a nie generalnie o przyjęcie, bo uchwała zdaje się, że jest, z tego co wiem, i funkcjonuje, tylko miała być zmodyfikowana chyba tam.
No ale tak czy inaczej, no, została ona zdjęta.
Aha. Nie znam tego może w 100%, bo ja nie byłem na sesji, ale tak mi to referowano, że tam chodziło o jakąś modyfikację.
Ja też mam nadzieję, że ona w końcu zostanie przyjęta, natomiast każde oddalanie tej kwestii stypendiów dla chłopaków no stawia nas w trudnej sytuacji, tak?
Mhm. Mhm. Ale właśnie ona jest przyjęta, czy nie? Pan Darek będzie miał lepszą orientację, czy w ogóle?
Nie, nie, nie. Ona została uchylona przez wojewodę.
Darek dzisiaj w innej roli.
A, przez nadzór wojewody, dlatego była do poprawki.
Tak, dlatego jeszcze raz miała trafić.
Aha. Aha, stąd, to rozumiem.
No i pewnie do 3 razy sztuka.
Aha. Ja nie wiedziałem właśnie o tej kwestii, bo myślałem, że tam chodziło tylko o modyfikację treści jakąś i...
Znaczy trochę jesteśmy, nie ukrywam, zaskoczeni interpretacją wojewody, ponieważ bardzo podobne uchwały przechodzą w innych częściach Polski i nie tak daleko, bo w województwie opolskim chociażby Kluczbork.
A nie. Mhm.
Natomiast tutaj z tych informacji, które ja mam od prezesa, no to jest kwestia, wojewoda bardziej chciał uszczegółowić pewne aspekty, co do których niekoniecznie się musimy zgadzać z panem wojewodą. No, ale dlatego on jest póki co panem wojewodą, a my jeszcze nie.
Mhm. Okej.
<laughs>
Chociaż jest prosportowy, przecież pan, skoro pan prezesem jest chyba Wojewódzkiej Federacji Sportu, zdaje się, nie?
No tak, ale no, widocznie znalazł jakieś tam aspekty, które niekoniecznie w danym momencie są korzystne, no ale myślę, że to zostanie poprawione i tylko no, czas nas goni.
No właśnie. Jego prezes. Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.